Premier zaprezentował nową Radę Ministrów, odchudzoną z 26 do 21 ministrów. Wprowadzone zmiany są odpowiedzią na przegraną Rafała Trzaskowskiego w wyborach prezydenckich i spadek poparcia dla partii rządzących. Zlikwidowano m.in. Ministerstwo Przemysłu oraz Ministerstwo Rozwoju i Technologii, a w ich miejsce powołano dwa nowe superresorty: gospodarki oraz energii pod zarządem ministra finansów, czyli Andrzeja Domańskiego. Wśród nowych twarzy znaleźli się Jolanta Sobierańska-Grenda w Ministerstwie Zdrowia zamiast Izabeli Leszczyny, Miłosz Motyka w superresorcie energii oraz Waldemar Żurek, który zastąpił Adama Bodnara w Ministerstwie Sprawiedliwości. Radosław Sikorski awansował na wicepremiera, zyskując większe kompetencje w MSZ. Szymon Hołownia nie doczekał się stanowiska wicepremiera, a jego czas na stanowisku marszałka Sejmu niedługo się skończy, ma zostać zastąpiony przez Czarzastego zgodnie z umową koalicyjną. Wicepremierami pozostali Krzysztof Gawkowski z Lewicy i Władysław Kosiniak-Kamysz z PSL. Polska 2050 jako jedyna nie ma stanowiska wiceszefa rządu. Poseł PO Sławomir Nitras odszedł z Ministerstwa Sportu. Prezydent Andrzej Duda już przeprowadził zaprzysiężenie nowych ministrów w rządzie Donalda Tuska, finalizując rekonstrukcję. Opozycja zarzuca rządowi, że zmiany są tylko kosmetyczne i nie doprowadzą do realnych zmian. Zmiany dotyczą głównie nazwisk, a nie polityki czy kierunków działania państwa. Rekonstrukcja służy głównie utrzymaniu równowagi w koalicji rządzącej. Z nowego sondażu SW Research dla Rzeczpospolitej wynika, że prawie 38% badanych uważa, że rząd działałby lepiej, gdyby nie kierował nim Donald Tusk. Przeciwnego zdania jest prawie 31% badanych, a z sondażu dla Onetu wynika, że tylko 27,6% Polaków wierzy, że planowana rekonstrukcja rządu Donalda Tuska poprawi jego notowania. Czy rekonstrukcja to krok ku stabilizacji, czy tylko chwilowy ruch wizerunkowy? Dajcie znać w komentarzach.